Witam Was wszystkich serdecznie w naszym kolejnym odcinku odnośnie sprzętu AGD. Dzisiaj chciałem poruszyć temat związany z tym, który mi często ludzie zadają podczas naprawy sprzętu AGD, czyli pralek, zmywarek i kuchni. A szczególnie często zadają mi to pytanie, kiedy na przykład okazuje się, że <clears throat> sprzęt nie nadaje się do dalszego użytku, ponieważ mimo wszystko, mimo tego, że jest nie taki stary, na przykład, nie wiem, ma 5, 6, tam 7 lat, a nie 15, 16 lub 17, to okazuje się, że są różnego rodzaju, nie wiem, niedoróbki fabryczne, czy uszkodzenie było tak duże, że jest opłacalna jest żadna w związku z częściami, kosztami części. Więc zadają ludzie pytanie, jaką pralkę kupić dobrą, jaką zmywarkę kupić dobrą. Już tam odnośnie kuchni to jest rzadziej. <clears throat> Ale powiem tak, jeżeli ktoś z Was chce kupić dobrą pralkę dla siebie, taką rodzinną, to mam kilka wyznaczników. Nie podam tutaj żadnych marek konkretnie, ponieważ <clears throat> nie chcę robić kryptoreklamy czy coś takiego. Natomiast ogólnie powiem może w ten sposób. Im prostsza pralka, tym lepsza. Jedyne, co bym nie robił, to bym omijał coś takiego na przykład jak pralki z promocji, typu, nie wiem, za 799,99, poniżej 1000 ogólnie mówiąc, ponieważ no, <clears throat> dla mnie to są takie fajne reklamówki, które się zniża cenę, ponieważ tego <laughs> nikt nie chce kupić, więc trzeba jakoś to opchnąć z magazynu, żeby <laughs> następny towar przyjechał. <clears throat> Więc wyznacznik jaki? Cena 1000-1500 zł, tak średnio mniej więcej. A drugi wyznacznik jest jak najmniejsza liczba programów, jak najmniejsza. I żeby te programy nie były jakieś nie wiadomo co, po prostu jakieś szóste, siódme zmysły, sterowane Wi-Fi, etc. Pralka prawie gada, lata, tańczy i tak dalej. Do stu. Bez sensu, bez sensu, po prostu bez sensu. Pralka ma prać, a zmywarka ma zmywać, a myślenie zostawmy nam, ludziom. Bo teraz zauważyłem, są oferowane sprzęty bardzo zaawansowane, z technologiami jakimiś, nie wiem, pranie, parą, jakieś to, siowo, specjalistyczne, myśli intuicyjne. Ja pierniczę, nie dajmy się zwariować, nie dajmy się zwariować, bo powiedzmy sobie szczerze, no te starsze pralki miały <clears throat> tą cholernie dobrą, dużą zaletę, że miały bardzo w pewnym sensie toporne programatory, proste, ale co za tym idzie, skuteczne i dłużej to wszystko wytrzymywało. Niektórzy klienci mają nawet pralki, do których chodzę, które mają 20 lat i dopiero po 20 latach ewentualnie była pierwsza albo druga naprawa. A tak to sprzęt chodzi, łożyska super, żadnego coś tam awarii. Więc w takim przypadku teraz produkowane pralki czy zmywarki mają tą może, to jednak ma jedną z tak samo wad jest to, że pierwsze mają wtyczki <clears throat> komunikacyjne, załóżmy między modułem a panelem sterowania, czy między modułem a elementami roboczymi, czyli silnik, grzałka, pompka i tak dalej, i tak dalej. To załóżmy, bardzo delikatne takie wtyczki komunikacyjne i z czasem te wtyczki albo załóżmy, nie wiem, z powodu, nie wiem, tam odkształceń fizycznych, typu, że plastik był, nie wiem, niedotopiony czy coś, to potrafią się odginać i one po prostu w tym momencie tracą łączność z tymi elementami, moduł traci łączność z elementami, no i po prostu wychodzą błędy. Maszyna nie powie tego, <clears throat> na przykład wyskoczy jakiś tam błąd, założenie E4, E6 i tak dalej. Na przykład związane z tym na przykład, że tam grzałka, że tam silnik i tak dalej. I ludzie czasami sobie myślą, o Jezus, jak to włączyło się, to znaczy, że psuje się. Niekoniecznie zawsze się psuje. Chodzi o to, że jeżeli przez te styki, które się odkształciły, moduł nie ma kontaktu z tym urządzeniem, to nie ma więcej do powiedzenia jako komunikat, tylko ten jeden, bo więcej tych komunikatów nie ma wgranych. W związku z tym moja propozycja jest taka, że jeszcze może inaczej. Byłem u klientów różnych jako serwisant, którzy na przykład kupili nowoczesne super jakieś tam zmywarki z jakimiś tam ulepszeniami i tak dalej. No i po jakichś takich, załóżmy, roku czy dwóch, nagle się okazywało, że dana firma <clears throat> ten model wycofywała. Dlaczego? Dlatego, ponieważ się nie sprawdził. W fabryce, jak to jest produkowane, to przychodzi pan kierownik, bum, bum, podbija pieczątkę, jest ok, cacy, puszczamy, leci w świat. A tak naprawdę to te sprzęty są testowane i to wszystko u klientów. <laughs> Po prostu u klientów. I teraz klient kupuje taką pralkę, która jest super, coś tam nowoczesne, to myśli, gada, w ogóle fruwa, lata, panie kochany, chwyciłeś pan Boga za nogi. Dzięki temu, że pan kupił tą super nowoczesną z ulepszeniami pralkę. No i tyle. I zostaliśmy nabici w balona, w butelkę. I okazuje się, że po pół roku czy coś nagle zaczyna maszyna szwankować, tak? I to jest sprytne podejście, bo <laughs> dzięki temu, jak ludzie zgłaszają reklamację, że ta maszyna z takimi udziwnieniami, czy to pralka, czy zmywarka szwankuje, to fabryka, która wypuściła ten sprzęt, dostaje sygnał, aha, koniec, nie produkujemy tego więcej. I ci biedni klienci, czyli po prostu my, zostajemy z tą praleczką, czy tą zmywarką, która jest super nowoczesna, z udziwnieniami, to, sio, owo i tak dalej, <laughs> ale zostajemy z nią i tyle. I możemy sobie, nie wiem, bić głową o mur, o ścianę, a tego nie zmienimy. Po prostu najprostsza sytuacja. Ja osobiście, gdybym miał kupić taką pralkę, załóżmy te, co są teraz bardzo małe, tą pranie parą, czy jakieś tam inne w ogóle udziwnienia, to bym zrobił jedną bardzo ważną rzecz, moim zdaniem najlepszą. Poczekał ze 2 lata, <laughs> albo nawet 3, I popatrzył, czy dalej produkują ten sprzęt, czy nie. Jeżeli nie produkują, to znaczy, że klienci zgłaszali reklamację odnośnie tego. Więc naprawdę moja bardzo gorąca do Was wszystkich, kochani zainteresowanych, prośba, propozycja. Kupować sprzęt jak najprostszy. Jak najprostszy. Im prostszy, tym lepiej. Bo jak mówię, im więcej tych wszystkich udziwnień, tym bardziej rozbudowany moduł sterowania. A im bardziej rozbudowany jest moduł sterowania, no to jest problem, ponieważ droższa jest pralka i jest bardziej awaryjna. No, to tyle. Jeżeli komuś się to moje wideo, nagranie spodobało, pomogło w czymś, albo pomoże, to proszę zasubskrybować tam na dole, wcisnąć dzwonka, żeby utrzymać nowe informacje. Trzymajcie się, papa, dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku.